Zapraszam! Świeże bileciki.
Cześć, Lexi! Jak idzie sprzedaż wypieków? Bo te ciasteczka nie wyglądają dobrze.
To są bilety na moją sztukę.
O, to żałuję, że zjadłam 4 za twoimi plecami.
Nie rozumiem, dlaczego nie kupują biletów. Musical Lexi to prawdziwa historia o najładniejszej dziewczynie w szkole, gnębionej po przybyciu złej, wschodzącej gwiazdki muzycznej. Sama to napisałam.
<laughs> Ale wiesz, wszyscy już są zajęci w piątkowy wieczór.
A niby czym?
Idą na koncert ROFL. Ja kupiłam 2 bilety!
Co to ROFL?
Cameron i Angus założyli kapelę elektropopową.
ROFL! To będzie czad, ziomale!
I wszyscy się będą w miarę nieźle bawić.
To już bym wolała pozostać otomaną.
Ty tak źle nie trafiłaś. Masz na kapeluszu salsę, a ja gorący ser. Szkoda, że nie ma Chiny. Wiedziałaby, co robić.
No.
A gdyby nawet nie, to ładnie pachnie.
Wiesz, masz rację. Może ta sytuacja wymaga kobiecej ręki. Cześć wam, chłopaki. Czy zechcecie usiąść gdzieś indziej? Potrzebuję miejsca na moje mięśnie kulszowe oraz więzadła miednicy małej.
Ta, w nowym instytucie jest przytulniej.
To schowek sprzątaczki! A! O! Moje więzadła miednicy małej!